March winds and April showers make way for fairy flowers.
Siema, tutaj Dragon i witam was w kolejnym odcinku. Tym razem pokazuję wam, jak odbudować bazę danych. Od razu mówię, że komentarz głosowy jest nagrywany po nagraniu, czyli po fakcie. No, tutaj trzeba przytrzymać ten przycisk na konsoli, aby były trzy piknięcia i automatycznie konsola się wyłączy. Jak sami zobaczycie. Od razu przepraszam, bo jakieś dzieci są na polu, jeżdżą na sankach i trochę mogą przeszkadzać w nagraniu, ale myślę, że nie będzie jakiś problem. Więc się konsola wyłączy, trzeba przytrzymać jeszcze raz, żeby były dwa piknięcia i po dwóch piknięciach e, będą następne dwa piknięcia. O, tak tutaj widzicie. O Jezu, ktoś płacze na polu. Koło mojego okna. Przepraszam bardzo. Mm. I tak, no i tutaj trzeba podłączyć konsolę U S B. Jeśli nie mamy U S B, to możemy mieć problem, ponieważ i trzeba przycisnąć przycisk P S, ten y, główny na padzie, y, po tej właśnie operacji z tymi przyciskami na konsoli. I już po tym naciśnięciu jesteśmy y, już w, w głównym menu konsoli. Tutaj postawiłem kamerę na mojej super statywie z pudełka i jakiejś podpórki. Niestety się rozwalił, ale już tutaj poprawiłem szybko, więc myślę, że to nikomu nie przeszkodzi. No i tutaj mamy różne funkcje, aktualizację systemu i takie odbudowa baz danych, różne. I właśnie my dajemy odbudowę bazy danych. I tutaj jest, tutaj robię ogólnie cięciem, ponieważ teraz będzie, tam był czarny ekran, taki dość długo się trzyma czarny ekran, różny, no. Może być u was kilka sekund, a może być kilka minut, więc ja tutaj nie chciałem zanudzać, bo u mnie to było jednak kilka minut, ten czarny ekran był, więc po co kilka minut jeszcze dodatkowego nagrania zrobiłem cięcie. Tu wyskakuje informacja o H D M I. Jeśli posiadacie H D M I, czyli macie telewizor taki jak ja, Full H D, to wyskakuje wam ikonka o H D M I, czyli ma być obraz właśnie kierowany przy, przez ten kabel, do, no tak, przez ten kabel. I trzeba być taka jakość, tutaj y, wyskakuje informacja, czy na pewno ma być taki obraz, potwierdzamy. Jeśli po prostu macie zwykły ten stary telewizor taki duży, z takim tyłem, to w ogóle wam taka informacja nie wyskakuje, tylko że pamięć bazy danych jest uszkodzona, coś takiego. I tutaj już macie samą odbudowę bazy danych. U mnie to dość szybko idzie, to nie jest przyspieszenie.
Tak, to nie jest przyspieszenie, więc yy, w miarę szybko idzie, chociaż nie wiadomo to jak u niektórych. Tutaj jest cięcie, ponieważ tutaj zaś jest yy, czarny ekran i jest brak sygnału, jest yy, i się włącza konsola. Tylko teraz nie pamiętam dokładnie, czy konsola się włączy sama, czy konsola, czy my musimy włączyć konsolę. Sorry, nie pamiętam, ale mi się wydaje, że konsola się włącza sama. A jeśli nie, no to jeśli po prostu się konsola włączy, będzie czerwony przycisk, to no to włączcie sobie ją sami, a jeśli się sam, no, a mi się wydaje, że się sama włącza, ale jeśli nie, to przepraszam za mój błąd. Tutaj trzeba przycisnąć tak jak standardowo. Się wchodzi i tutaj ogólnie jest już menu. Kasuje nam się tapeta z pulpitu jako naszego ogólnego. Możemy odłączyć, jeśli mam naładowanego pada. No i tutaj dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeśli chcecie pograć sobie ze mną na P S-ie, możecie mnie zaprosić. Na końcu macie moje konto, będzie wyświetlone. Możemy w B F A, w Uncharted'a, na multi, te gierki, więc dzięki, cześć i na razie. Macie właśnie moje konto.